W zadaniu dziesiątym mamy bardzo podobną sytuację, jaką mieliśmy w zadaniu dziewiątym. Tutaj również mamy wyznaczone, wskazane konkretne liczby, które należą do zbioru A i do zbioru B i również musimy wyznaczyć sumę, iloczyn i dwie różnice. No i to, co powiedziałam w zadaniu dziewiątym, to samo powtórzę tutaj. Od razu możesz, jeżeli widzisz gołym okiem, co będzie zbiorem w sumie, w iloczynie i w tych dwóch różnicach, to od razu możesz to zapisać. Albo możesz zrobić to, co robię ja, czyli narysować oba te zbiory tutaj na jednym wykresie, no bo jeżeli mamy graficzne, graficzną reprezentację tych zbiorów, to potem łatwiej będzie nam wyznaczyć to, o co jesteśmy proszeni w tym zadaniu. Zapiszmy sobie, że tutaj będziemy mieli w zbiorze A liczbę trzy, cztery i pięć, a w zbiorze B liczbę sześć, liczbę siedem oraz liczbę osiem. No i też sobie tutaj zaznaczymy na kolorowo oba te zbiory. Zaznaczam najpierw zbiór A, czyli będziemy mieli liczbę trzy, cztery i pięć w tym zbiorze. Mamy tutaj zbiór A. I zaznaczmy teraz zbiór B, w skład którego wchodzi liczba sześć, liczba siedem oraz liczba osiem. Tutaj zapiszmy, że to jest zbiór B. Zapiszmy w związku z powyższym, że wyznaczamy sumę obu tych zbiorów. Suma, czyli musimy wszystkie elementy ze zbioru A i ze zbioru B włożyć, tak się wyrażę kolokwialnie, do jednego worka. Czyli sumą obu tych zbiorów będzie zbiór w tym przypadku sześcioelementowy, w skład którego wchodzi liczba trzy, cztery, pięć, sześć, siedem oraz osiem. W kolejnym kroku wyznaczymy sobie część wspólną, czyli iloczyn tych dwóch zbiorów. Popatrzmy, że o tyle, o ile w zadaniu dziewiątym, przypomnijmy sobie, tam mieliśmy kilka elementów, które były zaznaczone jednym i drugim kolorem. Tutaj nie ma takiego, takiej sytuacji na wykresie, żeby były jakieś liczby, żeby chociaż była przynajmniej jedna liczba, która będzie zaznaczona jednym i tym samym kolorem. Czyli no, nie mamy takiej sytuacji. A co to oznacza? No bo iloczyn to jest tak naprawdę część wspólna. Czyli iloczyn pyta nas się, jaka liczba bądź które liczby należą jednocześnie i do jednego, i do drugiego zbioru. Tu nie ma takiej sytuacji, co oznacza, że iloczynem jest po prostu zbiór pusty. Wyznaczymy sobie teraz różnicę pomiędzy zbiorem A i zbiorem B. To znaczy, że my musimy ze zbioru A usunąć wszystkie elementy ze zbioru B, czyli musimy tak naprawdę usunąć część wspólną. A skoro my tutaj tej, tej, tej części wspólnej nie mamy, to zostaje nam tylko to, co jest zaznaczone na zielono, czyli zostaje nam tylko i wyłącznie zbiór A, albo w tym przypadku powinnam to powiedzieć inaczej, zostaje nam aż zbiór A.
Czyli po prostu ze zbioru A, ponieważ nie mamy części wspólnej, nie usuwamy nic. I teraz zwróćmy uwagę na to, na to, co się tutaj dzieje. Dzieje się to, że różnicą pomiędzy zbiorem A i zbiorem B jest po prostu cały zbiór A. Popatrzmy teraz, co się zadzieje, jeżeli ja będę chciała wyznaczyć różnicę pomiędzy zbiorem B i A. Czyli robimy odwrotnie. Tym razem ze zbioru B chcemy usunąć zbiór A. I znowu, jeżeli wyznaczymy taką różnicę, to musimy usunąć ze zbioru, w tym przypadku B, część wspólną obu tych zbiorów. No ale że częścią wspólną jest część, jest zbiór pusty, to ja nie mam czego usunąć z tego zbioru B, co oznacza, że po prostu ten zbiór B zostaje nam tutaj w całości. A to z kolei oznacza, że różnicą pomiędzy zbiorem B i A jest w tym przypadku cały zbiór B.